Witam Cię serdecznie. Dzisiaj przedstawię w moim filmie hit ostatnich lat – kombinezony młodzieżowe. Alternatywą dla sukienek, garniturów czy zestawów bluzka-spódnica, bluzka-spodnie są właśnie kombinezony. Kombinezony młodzieżowe to modne i wygodne ubrania, które cieszą się popularnością wśród młodszych osób. Ale przecież młodzież to nie tylko osoby bardzo młode. Mówi się przecież o drugiej młodości po czterdziestce lub następnej. Dlatego ten film jest również skierowany dla innych. Kombinezony młodzieżowe często charakteryzują się modnymi krojami, ciekawymi wzorami i kolorami. Mogą mieć krótkie spodenki lub długie spodnie, a także różne fasony górnej części, na przykład z ramionczkami, z krótkimi rękawkami lub bez rękawów. Kombinezony mogą być wykonane z różnych materiałów, takich jak bawełna, jeans, len czy materiały syntetyczne. Wybór materiału zależy od pory roku i okazji. Kombinezony młodzieżowe są idealne na letnie dni, ale można je nosić także w innych sezonach. Doskonale sprawdzają się na różne okazje, od spotkań ze znajomymi po bardziej eleganckie wyjścia. Ważne jest, aby wybrać odpowiedni rozmiar, aby kombinezon dobrze leżał na sylwetce. Niektóre modele mają elastyczne pasy lub regulowane ramionczka, co ułatwia dopasowanie. Wyglądaj pięknie trochę inaczej niż zwykle. Kombinezon młodzieżowy to rodzaj odzieży, która podkreśli Twoją osobowość. Jeśli jesteś zainteresowany zakupem, możesz sprawdzić oferty tego znanego sklepu online. Tam znajdziesz bardzo wiele fasonów, kolorów i na pewno wybierzesz coś dla siebie. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Proszę o polubienia i subskrypcję. Pozdrawiam serdecznie.